Cześć, z tej strony AmigaSana. Dziś przygotowałem dla Was wspominkę prawdziwego mięsa armatniego lat 90., czyli Cannon Fodder. 29 listopada 1994 roku na całym świecie gracze mogli sięgnąć po tytuł, który z czasem stał się legendarną pozycją w kategorii gier wojennych, ale nie tylko. W grze wcielamy się w oddział amerykańskich Marines w liczbie od 1 do 6 osób, który to oddział wykonuje skomplikowane misje w różnych zakątkach naszego globu. Jeżeli nie posiadaliście Amigi, to nic straconego, bo wersja PC-towa także pojawiła się na rynku, ale nie o tej platformie mowa. Sensible Software, bo tak nazywa się matczyna firma tego klasyka, zaproponowała nam produkcję z klasycznym widokiem z góry. Jeżeli mielibyśmy ją w jakiś sposób charakteryzować, to można nazwać Foddera strategią czasu rzeczywistego, chociaż nie będzie to najlepsze określenie, bo przez 90% gry będziemy ostro napierdalać we wrogów ciężką amunicją. Nie brakuje także myślenia, niekiedy wyjątkowo taktycznego, także jeżeli spodziewacie się zwykłej rzezi i nakurwiania palcem w myszkę, najpewniej utkniecie na pierwszym, trudniejszym levelu. Świat gry zróżnicowany jest na 4 krainy, przyjdzie nam przejść 24 misje podzielone jeszcze na poszczególne fazy, także zabawy jest całkiem sporo. Poziom trudności do najłatwiejszych nie należy, część misji przechodzimy eliminując wrogie siły, są jednak misje, gdzie musimy na przykład uwolnić zakładników, przy okazji rozpierdalając wszystko na naszej drodze. W grze przyjdzie nam sterować helikopterami, czołgami czy jeepami, a niekiedy możemy nawet rozjebać coś z wielkiego działa, także nie będziemy całkowicie bezbronni. Jeżeli uważasz się za hardkorowego gracza, to ta gra będzie dla ciebie wyzwaniem. Niech nie zwiedzie cię proste sterowanie i początkowe misje. W późniejszych etapach będziesz zmieniał pieluchy co level. Jeżeli część twojego oddziału zdechnie, będziesz mógł domówić rekrutów, ale jest ich ograniczona liczba. Jeżeli zginiesz, no to chuj, żegnasz się z grą definitywnie. Aha, i czy wspomniałem już, że w grze nie ma save'a w dowolnym momencie? Tak jak przypuszczałeś, drogi widzu, przejebane. Jako ciekawostkę warto dodać, że charakterystyczne logo gry w postaci kwiatka maku, który jest symbolem weteranów I wojny światowej, wywołał kontrowersję, w wyniku czego został usunięty z pudełka, a w późniejszych wersjach gry dodano napis, iż Sensible Software nie ma związku z brytyjską Legią Królewską, której to mak także jest symbolem. Natomiast w Niemczech gra została zakazana, głównie z uwagi na hasło promujące produkcję, które brzmiało War has never been so much fun, czyli wojna nigdy nie była tak zabawna. Jeżeli nie macie pod ręką Amigi, możecie zagrać w Foddera na komórce, bo i taką wersję gry znajdziecie. A my już żegnamy się z Cannon Fodderem, mówił dla Was Amiga-san. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, piszcie w komentarzach, jakie gry według Was były kultowe, co warto pokazać młodszym pokoleniom, a co warto przypomnieć dinozaurom. Ciao, a no i subskrybujcie. No ale to wiadomo.